Co się dzieje w ogóle w DZB, jak to się mówi, aktualnie. Drukareczka fajna. Witam Was wszystkich w takim odcinku Zapchaj dziurze, słuchajcie, czyli po prostu powiem Wam co, jak i kiedy działamy, co się dzieje w ogóle w DZB, bo tu widzicie parę zwrotnic położone. To są projekty, nad którymi w tej chwili, jak to się mówi, kurwa, aktualnie, o Jezus, <laughs> nad którymi aktualnie pracujemy. <laughs> No, tu mamy Lexusa, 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 tam mamy Audi A4 B5. Także no, słuchajcie, moi drodzy, kilka rzeczy, które, co się w ogóle teraz dzieje, co robimy. Słuchajcie, przede wszystkim pierwszy raz robię takiego Lexusa, to jest RC500 i drugi jest IS 300, nie, przepraszam, RC350 i IS 350. Różnica jest taka, że RC350 ma napęd na 4 koła, bo widać, że tu jest piasta z dziureczką, a IS 350 napędu na 4 koła nie ma. I teraz tak, powiem Wam pokrótce, szybko, dla kogo to robimy. Robimy to dla warsztatu Funky Garage, dla Kuby Wilczka. Swoją drogą Wilczek z Zającem, bo jestem zając, się dobrze dogadujemy, bardzo dobrze z Kubą, <laughs> już mu też to mówiłem. Słuchajcie, tylko chciałbym Wam pokazać, czego możecie się spodziewać w odcinkach, które będziemy nagrywać. Mam nadzieję, że ten odcinek nagramy u nas. No ale zobaczymy. Jak nie, to zrobimy wyjazdówkę do Kuby. Tam też u Kuby coś ponagrywamy. Słuchajcie, RC500. Nie robimy tu jakiegoś specjalnego wymyślnego zestawu. RC350, przepraszam. Stosujemy tarczę z tej najmocniejszej wersji, czyli z F-ki, tak? FK, dobrze mówię, Kuba, bo ty jesteś Lexusowy mocno. Więc tak, z F-ki stosujemy tarczę i teraz tak. Oryginalnie z tyłu było coś koło 310 mm, natomiast tutaj najłatwiej, ono troszkę się upalcowało, założyć nam takie tarcze, bo są naprawdę bardzo fajne. Słuchajcie, to jest tył, 345 mm, grubości 28 mm z wentylacją kierunkową, także naprawdę zajebiste tarcze i naprawdę bardzo fajne, ale nie jest aż tak pięknie, bo Lexus trochę tutaj przykombinował. Jak Kuba tu zrobi przybitkę z góry, to będzie to fajnie widać. Nie mam tutaj miarki pod ręką, a nie mam, przepraszam Was bardzo, żeby Wam to pokazać, o czym mówię. O tak Ci to Kuba pokażę w ten sposób. Temat jest taki, że jak się przyjrzycie, to środek, powiedzmy, tego otworu względem środka osi obrotu koła jest, powiedzmy, o nie będę mierzył, nieważne, w okolicach 10 cm, ta jest odległość tutaj, a tutaj w okolicach 12 cm. I to jest właśnie problem niestety taki, że te uszy nie są w tej samej odległości. Znaczy problem, nie problem. Jest to drobna komplikacja, którą i kolejny jakby kolejny temat, który musimy dobrze przeanalizować pod kątem zrobienia adaptera, ponieważ trzeba go ładnie wyprowadzić, bo te uszy nie mamy już tak prosto zrobione. I teraz tak, pierwsza wersja była taka, że na tył zastosujemy taki zacisk, to jest Porsche Taycan, to są nowe zaciski gdzieś tam poobijane, ale są. I teraz patrzcie, One tutaj dość w miarę sprawnie to działa. Z takimi zaciskami też do nich jest bardzo duże zastosowanie klocków. Natomiast nie ma do nich super fajnych sportowych klocków. Zestaw by wyglądał mniej więcej w ten sposób. Zacisk naprawdę duży, mocarny, on będzie gdzieś mniej więcej w tej pozycji. Więc dość spoko. Czekamy na informację od Kuby, na który się zdecydują. Natomiast jest jeszcze druga opcja. Jest to zacisk z Astona Martina. I dlaczego akurat jego chcemy użyć? Ma bardzo, bardzo popularne klocki. To są klocki tak zwane 110. My to tak w naszej, powiedzmy, w firmy, które robią hamulce, tak to nazywamy, albo przynajmniej ja i jeszcze dwie firmy. Klocki bardzo, bardzo popularne. Chyba, mi się wydaje, że z 50 firm robi klocki do tych zacisków. To, że jest to Aston Martin, to akurat niczym nie przeszkadza, chociaż faktycznie to są zaciski z Astona Martina. Nie wiem jakiego, bo gdzieś to kiedyś kupiłem już jakiś czas temu, kilka lat temu. To są zaciski, no naprawdę nie jakieś styrane, bo farba nawet tutaj nie zeszła, jeśli chodzi o jakąś tam korozję, bo tutaj widzę, że pociekł płyn i bezbarwny lakier wstał. Natomiast zacisk jest w bardzo fajnym stanie. Jest na pewno mniejszy i wyglądałby mniej więcej w ten sposób na tej tarczy. Ja pod kątem tego muszę zrobić jeszcze z Kubą wywiad, bo to jest właśnie bardzo ważne dla mnie. Słuchajcie, mam okazję przekazać parę informacji. Chcecie zrobić sobie zestaw, który dajecie mi informację, że chcecie upalać na przykład po torze, albo chcecie trochę tym aktywniej jeździć, czyli nie tak po prostu normalnie, żeby to tylko wyglądało, to bardzo ważną rzeczą, znaczy w ogóle bardzo ważną rzeczą jest to, żeby wybrać sobie takie zaciski, do których jest szeroka gama klocków. Bo możemy sobie wybrać zaciski, jakieś fikuśne, fajne, które Wam się będą pokazać, ale nagle się okaże, że jest dwóch, trzech producentów klocków. I to jest bardzo mało. I jak jest dwóch, trzech producentów klocków, to raczej nie jest to Endless PFC czy Ferodo DS 2,5 tysiąca, no to aż może za nisko, jakieś powiedzmy 10, 11 albo Uno, tylko to są jakieś zwyklaki, po prostu zwyklaki do użytku normalnego drogowego i wtedy jesteście uwiązani. No macie taki zacisk i nic nie jesteście w stanie zrobić. Dlatego właśnie ten zacisk do Taycana jeszcze nie ma fajnych klocków. On jest fajny zacisk, bardzo duży, bardzo fajny, ale do niego jeszcze nie ma fajnych klocków. Natomiast do tego zacisku te klocki tu są stosowane. O! Będziecie wiedzieć na pewno. Seat Leon Cupra R pierwszej generacji, czyli 1M, 1M, tak. Ma dokładnie te klocki. Te zaciski tam tak naprawdę niewiele się gabarytowo różnią od tych. Więc tutaj mamy tak naprawdę od 20, co najmniej 25 lat produkowane klocki. Te klocki cały czas są dostępne i są bardzo fajne. Są w różnych wersjach. Są w wersjach z wejściem na czujnik i są w wersjach, tu akurat tego nie widzę, ale są w wersjach z taką blaszką, która po prostu sygnalizuje Wam o zrzuciu się klocka. W Lexusie, z tego co zauważyłem, z tyłu nie ma tego czujnika, więc zastosujemy klocki z tą blaszką. Więc to będzie taka tutaj informacja dla Was. W tym przypadku akurat, tak jak mówię, no nie robimy, to jest też oczywiście tarcza bęben, jak to w Lexusie z tamtych lat. Nie robimy żadnego super customu, ale fajnie też jest z przodu, moi drodzy.
Zobaczcie na to. My tego zacisku nie lakierowaliśmy, on taki jest, to też jest zacisk nowy, tylko no gdzieś tam porysowany, poobijany, nieważne. Klocki tu jakieś włożone są używki, które są tam gdzieś minimalnie zjechane, które służą nam tylko tak naprawdę do pomiarów. I bardzo fajnie to siada na tej zwrotnicy. Poczekajcie, sobie to zmontuję. Tylko niestety będziecie mieć tak, że będą odpowietrzniki do dołu, bo akurat tą stronę zacisku mam teraz pod ręką. I będzie się to prezentowało mniej więcej w ten sposób. Zwróćcie uwagę, nie mam tego jak inaczej trzymać, żebyście to widzieli. Tarcza 380 mm na 34, także <laughs> naprawdę zajebiste. Wszystko nam tu pasuje, wszystko się centruje. Fajne jest to, że przy na przykład wymianie klocków dostanie Kuba ode mnie informację, którą przekażę klientowi. Klocek numer 1, 2, 3, 4 i do tych zacisków, uwaga, pasują klocki z RS6 C6, z RS6 C7, z Mercedesa W222, te wszystkie C63, E63, S63, te wszystkie 63, prawie wszystkie, mają te klocki. Także też tu mamy w opór klocków, czyli do tego zacisku, który chcę tu użyć, zobaczymy, czy z Łukaszem będziemy to mierzyć, czy uda nam się go tu zastosować. Mamy pełen pakiet, pełen przegląd klocków, więc to naprawdę super, super sprawa. I tak ten zestaw się będzie komponował. Słuchajcie, ktoś, kto śledzi kanały takie jak właśnie Jagodowy TV, gdzie robiliśmy kiedyś do jego żółtej, Marleny w sumie teraz już, żółtej Zetki, to jest dokładnie ten zacisk, który tam użyliśmy, czyli tak zwane Maserati Levante, bądź Quattroporte jakieś tam. Także to naprawdę też będzie bardzo fajny, bardzo fajny zestaw. Natomiast tu też jest temat z tymi uszami. Może tutaj troszkę taki mniej widoczny będzie dla Was. Natomiast te odległości też są inne i uwaga, fabryczny zacisk w Lexusie nie jest tu na wprost, on jest przeniesiony bardzo, bardzo do góry. Czyli te tłoczki tego zacisku nie są tu, tylko są mniej więcej w tym miejscu. Dlatego też musimy sobie, Kuba mi powysyła parę zdjęć albo nawet filmik, bo prawdopodobnie tutaj do dołu idzie jakieś mocowanie. Przypuszczam, że będzie to mocowanie do wahacza dolnego, bo tu mamy akurat no, końcówkę drążka kierowniczego, więc tu będzie jakieś mocowanie, coś tutaj musi być, jakiś element zawieszenia, o który by ten zacisk po prostu zawadzał, więc zrobimy sobie próbny wydruk tego, do wydruków zaraz przejdziemy, bo pokażemy Wam, co mamy. Zrobimy sobie wydruk tego adaptera, który przekażemy razem z zaciskiem do Kuby. Kuba to przymierzy, sprawdzi, czy na pewno nam tutaj o zawieszenie nic nie wadzi, bo mamy tylko zwrotnicę, nie mamy całego zawieszenia, więc to nam starczy. Dobra, teraz jeśli chodzi o IS-a. Z IS-em temat jest troszeczkę inny. Swoją drogą będziemy to wymiarować, czy te zwrotnice są takie same. Na oko wydają się no, w zasadzie identyczne. Poza tym, że tutaj no, widać, że tu jest troszeczkę inaczej rozwiązane zawieszenie. Przypuszczam, że tu jest jakaś szyna, do której jest tak jak podobnie jak tu, tylko tu jest przekręcone po prostu drążek kierowniczy na przykład w tym miejscu, no bo tu nie mamy tego z tej strony, tak jak tu powinno być, tak? Więc będę sobie to wymieniał. <clears throat> Z IS-em temat jest taki.
Klient Kuby rozbił samochód, czy tam uderzyli mu w koło, nieważne. Auto jest uszkodzone. Dostaliśmy zaciski ze StopTecha razem z tarczami pływającymi. Pierwsza wersja była taka, sprawdzamy zaciski, serwisujemy je, dorabiamy komplet nowych adapterów pod te tarcze, które już tam są. Natomiast okazało się, że tarcze ze StopTecha są kosmicznie drogie. Nie pamiętam już cen, ale naprawdę cena jest bardzo wysoka. W związku z tym decyzja padła, że robimy wycenę. Wycena już poszła i tutaj, moi drodzy, będziemy wkładać na całkowicie nowych zaciskach. Prawdopodobnie też na tych z Maserati, bo naprawdę są fajne, dostępne klocki, to już omawialiśmy przed sekundą. Więc tutaj wleci, tylko tu będziemy, Kuba nam dostarczy felgę, bo o ile tam mamy 19 taką standardową, gdzie mamy to przymierzone, to tutaj będziemy robić tarcze pływające, ale będziemy się starać już pod 19 zmieścić jak najwięcej. Więc jeśli tamten zacisk nam nie będzie pasował, bo będzie po prostu na przykład za mały do danej tarczy, a zmieści się do 19, to będziemy starali się wepchać jeszcze większy zacisk, bo tutaj klientowi zależy na tym, żeby maksymalnie wypełnić koło i żeby ta skuteczność hamowania była naprawdę na najwyższym poziomie. No i teraz tak, Jagodowicze, drodzy Jagodowicze, przechodzimy do tematu zacisków dla Karola. Schodzi z tym tematem, nie ukrywam, schodzi, bo też trochę innych zajęć było masę po drodze, ale już jesteśmy na finiszu, natomiast już praktycznie na finiszu Dawid wpadł na pewien genialny pomysł. To są zaciski dla Karola, które mamy przygotowane. Gdzieś tam leżą klocki, gdzieś tam leżą tarcze. Montujemy to do jego do czerwonego wozu transmisyjnego, jak to Karol to nazywa, A4B5. No tak jak, to jest zwrotnica dokładnie z tego samochodu. Tu będą przychodziły takie właśnie adapterki. Będzie się to mniej więcej w ten sposób wyglądać. Dlaczego taki zacisk? To jest zacisk, proszę Państwa, z Audi Q5, tej 8R0, czyli tej pierwszej generacji Audi. I tu będziemy stosować tarczę 345 mm z Audi S4 B6 B7. Dlaczego? Bo pasuje tu bez żadnego problemu, on nic nie zawadza, on nic nie obciera. I słuchajcie, ta tarcza jest naprawdę względnie do tego rozmiaru bardzo tania. Dla Karola zależało nam na tym, żeby zrobić zestaw na gładkich tarczach, względnie tani w serwisowaniu, bo Karol pokonuje bardzo dużo kilometrów. On robi około 120 tysięcy kilometrów rocznie, więc ten zestaw hamulcowy naprawdę dość często go wymienia, no bo po prostu tego wymaga sytuacja, jak się tak dużo kilometrów jeździ. I teraz tak, do tego zacisku z Brembo, podobnie jak w tamtych przypadkach w Lexusie, jest ogrom klocków. Tutaj po prostu jest, nie wiem, 50-60 producentów. Karolowi zużyją się klocki, nie wiem, u Kiwiego na rejonie, to idzie do Intercaru, który tam jest bliziutko, idzie i wychodzi z klockami. On nie musi się zastanawiać, nie musi klocków zamawiać i czekać na nich kilka dni. On klocki kupi do tego wszędzie i wszystkie. Na niektóre pewnie trzeba będzie troszkę dłużej poczekać, jak będą jakieś wyszukane klocki, ale raczej wątpię. Czterotłoki. I na czym polega <clears throat> teraz to opóźnienie i z czego to wynika? Czyli wynika to z mojego po prostu pomysłu, ponieważ wpadłem na pomysł, bo widzieliście odcinek z V-klasą, tą najnowszą, gdzie robimy sobie te osłony, już projektujemy. Na czym też projektujemy, to zaraz wam po prostu pokażę. O, tu swoją drogą, jak ktoś nie widział odcinka z V-klasą, to Akurat pod rękę sobie włożyłem osłonkę taką, którą zaprojektowaliśmy do V-klasy, bo Mercedes V-klasa na przykład z tyłu osłon w ogóle nie ma. Po prostu jest miejsce na nie, są miejsce do przykręcenia, ale jej po prostu tam nie ma. Więc taką osłonę zaprojektowaliśmy. Oczywiście dzięki Łukaszowi, mojemu pracownikowi. Dziękuję bardzo, Łukasz, bo to jest w ogromnej części jego zasługa. I teraz tak, tutaj też wpadłem na pomysł, że zaprojektujemy osłonę, ponieważ osłona w A4 wygląda w ten sposób, że tu jest tylko odrobinkę na tym miejscowaniu, na tym mocowaniu, na tym i na tym. Ona jest tej wielkości. O, może tak pokażę palcem, będziecie lepiej widać. Ona jest wielkości nawet nie dłoni. Bardzo, bardzo malutka, osłania tylko czujnik ABS-u i tak naprawdę sworzeń tutaj. Wpadłem po prostu na pomysł, że zaprojektujemy też tutaj osłonę pod ten zacisk, tylko zrobimy sobie nawiercenie w zwrotnicy. Nagwintujemy tutaj i zaprojektujemy Karolowi fajną, nierdzewną nową osłonę z blachy półtorówki. Ładnie to przykręcimy, żeby to nie rezonowało, żeby to fajnie pasowało. Troszkę przez to zejdzie nam dłużej z tym zleceniem. Natomiast no, zależy mi na tym, żeby to naprawdę było fajnie zmontowane. Poza tym no to wszystko już mamy, tam są klocki, tarcze, przewody. Jeszcze z przewodami z tyłu muszę sobie domierzyć. Od znajomego wezmę samochód, domierzymy to na aucie. No i cóż, przy tym stole to chyba będzie wszystko. I chciałbym Wam pokazać, co jeśli chodzi o jakiś mały zakup w DZB, jak się próbujemy rozwinąć, co próbujemy robić dalej. Chodźcie za mną. Dobra, no i teraz tak, moi drodzy, z racji tego, że mam Łukasza, tak, zwracaliście uwagę, że jeszcze nie ma krzesła <laughs> odpowiedniego, ma sobie wybrać, które chce i takie kupimy. Nie martwcie się nic, dbam o niego jak tylko mogę. Kupiłem nawet ekspres do kawy, także dbam naprawdę o chłopaka. Do czego przechodzę? Jestem przy takim pięknym urządzonku, naprawdę <laughs> uważam, że jeśli chodzi o jakiś tam firmowy rozwój, nie jest to teraz jakiś game changer, to nie jest takie urządzenie, że teraz to jest jakieś naprawdę, no nie wiem, bardzo ciężkie do kupienia. To w zasadzie większość firm już coś takiego ma. Dla mnie natomiast, skromnego człowieka, który kurczę kilka lat temu nie wiedziałem w ogóle o istnieniu takich rzeczy, albo wydawało mi się w ogóle, że to będzie dla mnie nierealne, albo nie będę nawet z tego po prostu potrafił korzystać i tego wykorzystać przede wszystkim w swojej pracy. Drukarka 3D nie była droga, moi drodzy. 1500 zł brutto. Taka drukarka na Allegro przyszła na następny dzień. Naprawdę bardzo, bardzo fajna, bardzo fajna rzecz. Pole robocze 25 na 25. Tu nawet jeszcze ślady po ostatnim tam wydruku są. Nie będziemy teraz tego tutaj maltretować. I do czego nam ta drukarka jest potrzebna? Moi drodzy, drukarka potrzebna nam jest właśnie między innymi do tego. Nie wiem, czy tutaj to jeszcze jest. Obiecałem Wam pokazać tą osłonę, ale Łukasz chyba ją wyrzucił. Tak czy inaczej. Na tej drukarce, zobaczcie, Drukujemy sobie adaptery. Czyli na przykład tu mamy zwrotnicę z Chryslera 300S. Jest bajzelek, bo tu się po prostu pracuje. To nie apteka, więc tu po prostu jesteśmy w stanie sobie to poprzymierzać, sprawdzać, nanieść wszelkie poprawki. To co mówiłem, wyślemy do Kuby taki adapter z zaciskiem, to będzie skręcony. Oczywiście na tym nie można jeździć, słuchajcie, to waży 2 gramy, może w jedno, może przesadziłem 20 gramów. W każdym razie na tym oczywiście nie można jeździć, to tylko do przymiarki, ale nie musimy produkować adaptera, odbierać go od firmy, tracić czas i koszta, tylko taki adapter kosztuje nas może 10 zł, bo filament tyle kosztuje na wykonanie tego, no i pewnie piątkę za prąd i mamy coś takiego i to nam pozwala od razu stwierdzić, czy nam coś pasuje, czy nam nie pasuje, ewentualnie jakieś poprawki nanieść. No cóż tu więcej, nawet takie pierdoły, co sobie Łukasz teraz drukuje, to są takie mocowania do jakichś tam narzędzi, co będzie tego jeszcze wydrukowane chyba z 6. W międzyczasie to po prostu będzie powieszone na ścianie. Takie pierdółki. Drukujemy sobie na przykład zaciski do mycia, takie zatyczki do mycia silników. Tu idzie uszczelka, wkładamy to do myjki ultradźwiękowej. Do myjki już Wam nie będę pokazał, myjka jak myjka, tak? Żadne specjalne nowoczesne urządzenie. Natomiast na przykład tutaj mamy przekrój tarczy. To jest taki jakby kawałeczek tarczy hamulcowej przeprojektowany przez nas, razem już z złożonym systemem pływającym. No i jesteśmy po to, to drukujemy, żeby na przykład zobaczyć, czy on nic nie zawadza, czy możemy zrobić płycie, czy możemy zrobić głębiej, czy nam nie zawadza o zacisk, bo czasami zacisk ma jakieś tam swoje dziwne kształty i dzięki temu wiemy, czy nam zawadza, czy nam nie zawadza. Co jeszcze? Wspomniałem na odcinku z V-klasą, że budujemy katalog. Budujemy katalog na wszyscy, mamy tak już bardzo długo nam to zajęło, ktoś pewnie by to zrobił szybciej, ale nam to zajęło bardzo, bardzo długo, żeby numerację opracować. Mamy taką malutką drukareczkę na razie, coś takiego, drukareczka fajna. I ta drukareczka pozwala nam drukować takie po prostu etykiety małe. I zobaczcie, to na przykład jest etykieta z numerem nadanym dla przewodu tak zwanego adaptera, czyli łączymy przewód, jakby to powiedzieć, silnik elektryczny z innego auta z instalacją elektryczną w V-klasie z tyłu, czyli pozwala nam to, że sprawnie działał hamulec ręczny. Zresztą na odcinku V-klasą widzieliście, że przeszczep się przyjął, wszystko działa, samochód, dzięki temu ten zacisk jest kompatybilny po prostu z samochodem. Ściągamy sobie taką etykietkę, zobaczcie, i przykładowo to jest przewód, nie? Nic szczególnego, zaklejamy, cyk i mamy zrobioną etykietę. Ta etykieta jest odporna na jakieś tam chemię, pierdoły i inne tego typu rzeczy. To dość sporo wytrzyma. I takie etykiety będą klejone na przykład na zaciski, będą klejone na różne podzespoły, na osłonach, oczywiście w miejscach, gdzie możemy te numery, na przykład tak jak na adapterach. Na adapterze tu jest naklejone takie coś, bo to jest do przymiaru, ale adapter, gdy już będzie sprawdzony, gdy będzie zmierzony, że wszystko nam pasuje, on będzie miał taki numer wygrawerowany.
I co? Klient będzie otrzymywał informację, tak będzie przyszłościowo, jeszcze tego nie wdrożyliśmy. Będzie informacja, że pod jego numer telefonu, pod jego maila będzie informacja, że klient ma numer zamówienia 123, tak? I on na przykład dzwoni do nas, informuje, że ma zestaw o numerze 123, my sobie to wstukujemy w komputer i baza danych nam mówi, jaki klocek był użyty, jaki zestaw był użyty, jaki adapter, jaki przewód, jaka osłona, wszystko będziemy wiedzieć. Bo bierzcie pod uwagę to, że my korzystamy, my robimy customy, czyli po prostu każdy z tych naszych zestawów jest praktycznie niepowtarzalny. Dobra, słuchajcie, kończąc ten mój wywód dzisiejszy, nie będę się już więcej rozwijał. Chciałem taki po prostu odcinek zapchaj dziurę, ale chciałem, żebyście po prostu zobaczyli, co się tutaj u nas dzieje, jak się próbujemy rozwijać, jak się staramy, bo no dużo, naprawdę dużo tu jest zainwestowane czasu i pieniędzy, żeby ta firma troszkę weszła na taki bardziej profesjonalny tryb działania. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Tym, jak dla mnie, bardzo fajnym tłem kończymy ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się, do następnego.